Gdzie są kucyki Weronika? O, znalazły się zguby. <laughs> Niuniu ją cały czas zaczepia do zabawy. Chyba już ją zmęczyłaś, Niuniu. Chyba źrebaczek zmęczony. Chodź, Weronka, chodź. Co on chce od ciebie? Co on chce od ciebie? Co, Niuniu? Oj, jak się zmęczyłaś, tak? Chcesz trochę odpoczynku? A Niunio dalej swoje. I cały czas ją tak podgryza i ją zaczepia. On naprawdę ma niespożyte pokłady energii. Co słoneczko on ci robi? Chowaj się za mnie, tak. <laughs> Nie, sprytny Niunio. Naokoło przechodzi. Dzisiaj się potknęła, tak biegała. Jeszcze nie masz takiej koordynacji ruchowej, nie? Ale chłopaki cię wyćwiczą. Oj tak. Bo teraz o to chodzi właśnie, żeby te ścięgna pracowały jak najwięcej, dlatego powinna poruszać się po takim zmiennym podłożu, trochę twardego, miękkiego i wtedy ścięgna są pobudzone do pracy. Dlatego będziemy trochę ją tak wypuszczać, żeby sobie tutaj z kucykami się wygłupiała, bo to wszystko wpływa na jej rozwój. A Niunio nie pozwoli jej stać w miejscu. Karusek odgonił. Nie, przepraszam, to Rainbow. Odgoniła ich. Zbliża się Rambo i Felek. A Niunio cały czas ją zaprasza do zabawy. O, tak podgryza ją za pęcinki. To jest taka typowa zabawa chłopaków. Wałaszków, ogierków. O, tak to wygląda. Co, Weronika, nie możesz odpocząć? Zaraz cię zabieram.
Rambo, to nie było ładne, to nie było miłe. Tak, ale ono teraz musi mieć towarzystwo też bliższe innych koni, żeby uczyć się relacji międzykońskich oczywiście.